To jest dobry konkurs dla architektów, dla inwestorów, dla producentów mebli, którzy mogą pokazać swoje produkty, które zrobili, wykorzystując materiały Pfleiderera. Mogą zgłosić realizację wszyscy, którzy są zaangażowani jakby w proces produkcji czegoś, czy mebla, czy wnętrza z materiałów Pfleiderera. Pfleiderer po prostu robi konkurs, bo chce zobaczyć, jak najkreatywniejsi, najinteligentniejsi odbiorcy jego produktów z tych produktów korzystają, co można z tego zrobić. Dla mnie taką fajną zachętą do udziału w konkursie byłyby nagrody. Tam jest pierwsza nagroda 15 tysięcy, druga nagroda 10 tysięcy i trzecia nagroda 7 tysięcy. A druga rzecz jest też taka, że Pfleiderer obiecuje, że potem będzie ten konkurs promował nie tylko w Polsce, ale i na świecie, że stworzy taki katalog inwestycyjny. To jest taki katalog realizacji właśnie z ich produktami, który będzie pokazywany na całym świecie.
Najważniejszym kryterium oceny zgłoszonych prac będzie ich innowacyjność, zarówno co do detalu, jak i całej aranżacji, wyprzedzenie obowiązujących obecnie trendów, niesztampowość rozwiązań, ale również ciekawe rozwiązania kolorystyczno-materiałowo-strukturowe. Warto by było, żeby wśród zgłoszonych prac ich autorzy szczególnie zwrócili uwagę na niekonwencjonalne rozwiązania, także te w materiałach pfleidererowskich, tak żeby te realizacje zgłoszone do Wnętrza Roku troszeczkę były wyznacznikiem nowych rozwiązań.